Witam wszystkich gorąco w kolejnym vlogu. Dzisiaj tak nietypowo dalej z sześć dziewiątki. Tutaj jak widać testujemy dalej nawigację z Sveaverken z talerzówką Amazone Catros pięć metrów. Jeździmy na C cztery dwanaście na godzinę. No miejscami muszę zredukować, no bo to jednak taki, no, no nie jest to optymalny traktor do tej maszyny. A że tylko robimy takie pocięcie poplonów przed pługiem, to sobie radzi. No musi sobie radzić, bo, bo mamy jeden traktor mniej aktualnie, gdyż, gdyż ósemka podczas uprawy nam wyciągnęła kopyta i czekamy na miejsce na warsztacie. Także, także no, tak to wygląda. Kasujemy poplony. Tu była wysiewana gorczyca z grochem, aczkolwiek grochu nie widać. Ale gdzieś tam się trafiają pojedyncze roślinki. Nie najgorzej to tutaj urosło. Jedno z fajniejszych pól. No tak to wygląda. Ogólnie z nawigacji jestem, znaczy jestem, nie mogę powiedzieć, że jestem zadowolony, bo jej nie kupiłem. Ale, ale z jej pracy naprawdę jest to urządzenie godne polecenia. Jak za te pieniądze robi bardzo dobrą robotę. No mówię, no tak jak widzicie, traktor sobie z talerzóweczką gania. Teraz tak, dwa przepuszczamy, w trzeci wjeżdżamy. Pyk. I E H R-em tylko chlas na wale. Jeździmy. Mamy, zostało mi jeszcze to pole. Tam już dwa mniejsze zrobiłem. Tutaj jest około piętnastu hektarów i za lasem tam jest drugie piętnaście hektarów i to by było koniec. I wtedy, i wtedy będziemy się przepinać z talerzówki do, do pługa. Tak, do pługa będziemy się przepinać. Czyli będzie sześć dziewięć trzydzieści z, z Gregoire Besson sześcioskibowym, tak no. Oraliśmy na testy z siedmioskibowym, aczkolwiek, aczkolwiek y, materiały jakieś tam były, ale one za, zanikły. Także mówię, tutaj kliny ja wykańczam w ten sposób na nawigacji jak jeżdżę, że zostawiam sobie dwa, tak jak teraz jadę tu, zawracam i wjeżdżam w ten, później wjeżdżam tu, zawracam, wjeżdżam w ten, znowu przepuszczam i tak aż się po prostu skończy, skończą kliny, tak? Widzimy się później, może się ściemni, pokażemy jak ledy świecą. No i prowadzimy też rozmowy z tutaj Claasem, żeby jakiś traktor wziąć na testy. Na jeden dzień taki o mocy około dwustu pięćdziesięciu koni. Spróbować czegoś trochę innej zieleni.
No zobaczymy, co wyjdzie. Jeżeli się uda, no to na pewno jakiś materiał z tego też się sklei. Tam na kanał wleci. Zobaczymy. Pługiem wtedy będziemy testować. Mówię, po burakach pszenicę mamy posiane, buraki pojechały. Polaryzacja wyszła około siedemnaście do siedemnastu i pół procent. Plony też nie najgorsze, jak na tak suchy wrzesień. Praktycznie cały wrzesień ani kropli u nas wody. Także buraki już w sumie wyfakturowane, także czekamy na pieniążki z cukrowni. Cukrownia się bardzo szybko księgowość uwinęła z tematem. O, tak jak widać, górka, glinka, troszeczkę bardziej ziemia bita, no to go trzyma, tak? No trzyma, ale to też nie ma tragedii, jest dziesięć jedenaście na godzinę, talerzówka pięć metrów, około pięć ton wagi. Jak nie mieliśmy ósemką, no to praktycznie wszystkie pola ten ciągnik talerzował. To chciał, nie chciał, góra, nie góra, trzeba było, trzeba było dymać. Dojeżdżamy do brzegu pola, rozłączamy nawigację i zawijamy kółeczko. Tu i tak będę poprzeczniak później jeszcze z góry jechał. I tu mamy elegancko na jeden przejazd zostawione. Pyk. I lecimy dalej z tematem. No i tak będziemy jeździć raz koło razu. Jak się ściemni bardziej, to tak jak wspominałem wcześniej, włączę, włączę kamerę i pokażę wam, jak, jak wesemy w nocy świecą. Także mamy godzinę osiemnastą trzydzieści. Aktualnie dzisiaj uprawiliśmy dwadzieścia jeden przecinek sześć hektara. Średnia wydajność pracy mamy pięć przecinek siedem hektara na godzinę. Tym oto zestawem światła ogólnie, no oświetlenie mamy takie. Tak nam tu świeci, tak? No, kamera tego nie oddaje, ale widać trochę dalej. Halogeny są firmy Wesem. Tutaj mamy dwa. Tak samo jest w dachu na górze, też są dwa. One świecą w ogóle? Świecą. Czyli tak jak widać, o. Czyli kamera tego nie oddaje. No ogólnie mamy trzysta sześćdziesiąt zrobione dookoła i na słupkach są dwa prostopadle w jedną i w drugą stronę, tak? Także, także mówię, no ja dojeżdżam, ja dojeżdżam, tutaj się owijam, dojeżdżam do poprzeczniaka, będę się składał, resztę zostawiam na jutro. Widzimy się później.
Także dzisiaj kolejny dzień, ostatni dzień talerzowania. O, tutaj zestaw odstawiony. Teraz najlepsze, co przede mną będzie czekało i to, co uwielbiam ogólnie robić, to myć te kurwa klamoty. Zobaczcie, jak to jest wszystko oblepione. Nie wiem, czy widać, bo trochę ciemno już jest. Także no, maszyna, może od tej strony będzie lepiej. Cały wał oblepiony, ale jest na to sposób. Trzeba odstawić ją, poczekać, aż to wyschnie wszystko same, wziąć młoteczek, przyjść, obstukać ją wszystko młotkiem, każdy jeden talerz, tu pierścień, rurę i to wszystko w osiemdziesięciu procentach odleci samo. Także zostaje tylko później namoczyć, delikatnie zmyć, tyle. Umyć po myciu, przesmarować wszystkie połączenia i schować na przyszły sezon. Także widzimy się w kolejnym filmie. Wszystkiego dobrego i zachęcam do oglądania i śledzenia kanału. Trzymajcie się, siemano.